Witajcie, drodzy widzowie! Dzisiaj porozmawiamy o jedenastu rzeczach, z których powinieneś po cichu zrezygnować, aby twoje życie było spokojniejsze i bardziej zrównoważone. Ten film opiera się na naukach starożytnego stoickiego filozofa Marka Aureliusza. Przed przejściem do filmu możesz zostać poinformowany o takich treściach, subskrybując nasz kanał i włączając powiadomienia. Wszyscy nosimy w życiu niepotrzebne ciężary, które kradną naszą energię, czas i szczęście. W tym filmie dowiesz się, jak rozpoznać te niepotrzebne ciężary i po cichu usunąć je z naszego życia. Kierując się mądrymi radami Marka Aureliusza, otworzymy drzwi do bardziej sensownego i satysfakcjonującego życia. Zacznijmy i wspólnie odkryjmy jedenaście rzeczy, które powinieneś po cichu wyeliminować ze swojego życia. Część jeden. Negatywne myśli i lęki. Negatywne myśli i lęki zajmują duże miejsce w naszym życiu i wyczerpują naszą energię. Marek Aureliusz argumentuje, że takie myśli zaciemniają nasz umysł i powstrzymują nas od prawdziwego potencjału. Rozpoznanie tych negatywnych myśli i lęków w naszym życiu oraz nauczenie się, jak je eliminować, to pierwszy krok do spokojniejszego i szczęśliwego życia. Negatywne myśli często wynikają z emocji, takich jak niepokój, strach i niepokój. Emocje te powodują, że wyobrażamy sobie złe scenariusze, które mogą wydarzyć się w przyszłości. Zamiast wpadać w takie myśli, Marek Aureliusz radzi żyć chwilą i skupiać się na rzeczach, na które mamy wpływ. Większość naszego niepokoju wynika z rzeczy, które nigdy się nie wydarzą, mówi. Zamiast więc martwić się rzeczami, na które nie mamy wpływu, powinniśmy skierować naszą uwagę i energię na rzeczy, które możemy kontrolować. Nasze lęki są podobnie silnymi emocjami, które nas ograniczają. Obawy te to zazwyczaj strach przed porażką, odrzuceniem lub nieznanym. Marek Aureliusz mówi, że nie powinniśmy pozwalać, aby strach nas powstrzymywał. Nie powinniśmy być niewolnikami naszych lęków, powinniśmy być ich panami, mówi. Stawienie czoła lękom i ich pokonanie zwiększa naszą pewność siebie i czyni nas silniejszymi. Istnieje kilka praktycznych kroków, które możemy podjąć, aby wyeliminować negatywne myśli i lęki z naszego życia. Po pierwsze, ważne jest, aby zauważyć te myśli i uczucia. Zauważanie negatywnych myśli i lęków kłębiących się w naszych umysłach sprawia, że stają się one bardziej konkretne i w ten sposób łatwiej nam sobie z nimi poradzić. Techniki medytacji i głębokiego oddychania również uspokajają nasz umysł i zmniejszają wpływ takich myśli. Wreszcie przyjęcie zasady Marka Aureliusza Memento Mori, czyli pamiętaj, że jesteś śmiertelny, przypomina nam, że życie jest tymczasowe i dlatego musimy żyć pełnią każdej chwili. Ta zasada pomaga nam radzić sobie z negatywnymi myślami i lękami. Podjęcie tych kroków, aby przejąć kontrolę nad naszym życiem i pozbyć się niepotrzebnych obciążeń, pomoże nam prowadzić spokojniejsze i zrównoważone życie.
Rozdział dwa. Wypoczynek i chwilowe przyjemności. Czas wolny i chwilowe przyjemności to nawyki, z którymi często spotykamy się we współczesnym świecie i które pochłaniają nasz czas. Marek Aureliusz przekonuje, że takie działania nie dodają sensu naszemu życiu i odrywają nas od prawdziwych celów. Identyfikacja i zarządzanie takimi elementami w naszym życiu może pomóc nam prowadzić bardziej produktywne i satysfakcjonujące życie. Aktywności, podczas których spędzamy wolny czas, to zazwyczaj oglądanie telewizji, surfowanie po mediach społecznościowych lub robienie niepotrzebnych zakupów. Chociaż te czynności dają chwilową przyjemność, nie przynoszą nam korzyści na dłuższą metę. Marek Aureliusz twierdzi, że dążenie do takich chwilowych przyjemności uniemożliwia nam znalezienie prawdziwego szczęścia. Czas jest naszym najcenniejszym zasobem, a sposób, w jaki go spędzamy, decyduje o jakości naszego życia, mówi. Chociaż chwilowe przyjemności często nas zadowalają na chwilę, na dłuższą metę powodują niezadowolenie i poczucie pustki. Dlatego kierując się naukami Marka Aureliusza, ważne jest, aby trzymać się z daleka od takich przyjemności i angażować się w bardziej znaczące zajęcia. Na przykład czytanie książki, zdobywanie nowych umiejętności lub spędzanie czasu z bliskimi zapewnia nam trwalsze szczęście. Istnieje kilka praktycznych kroków, które możemy podjąć, aby pozbyć się takich nawyków. Po pierwsze, ważne jest, aby przejrzeć naszą codzienną rutynę i zwrócić uwagę na to, jak spędzamy czas. Identyfikowanie niepotrzebnych działań i zastępowanie ich bardziej produktywnymi i znaczącymi działaniami poprawia jakość naszego życia. Marek Aureliusz radzi, ograniczaj się i dobrze wykorzystuj swój czas. Biorąc ten cytat za wskazówkę, możemy kierować naszym życiem bardziej świadomie. Wreszcie zastąpienie chwilowych przyjemności długoterminowymi celami i projektami motywuje nas i dodaje sensu naszemu życiu. Podjęcie takich kroków, które sprawią, że nasze życie będzie bardziej produktywne i satysfakcjonujące, zgodnie z naukami Marka Aureliusza, na dłuższą metę przyniesie nam ogromne korzyści. Część trzy. Niepotrzebne kłótnie i konflikty. Niepotrzebne kłótnie i konflikty to ważne elementy, które powodują stres i niepokój w naszym życiu. Marek Aureliusz twierdzi, że takie sytuacje wyczerpują naszą energię i odwracają uwagę od celów. Kierując się filozofią stoicką, odkryjemy, jak możemy uniknąć tych niepotrzebnych konfliktów i żyć spokojniej. Niepotrzebne kłótnie często wynikają z drobnych nieporozumień lub odmiennych opinii. Takie dyskusje często nie przynoszą żadnych znaczących rezultatów i są jedynie stratą czasu. Marek Aureliusz powiada, zamiast dać się wciągnąć w opinie i działania innych, powinniśmy zachować własny wewnętrzny spokój. Dlatego ważne jest, aby unikać niepotrzebnych kłótni i kierować naszą energię na rzeczy bardziej konstruktywne. Konflikty zwykle wynikają z naszego ego. Chęć obrony własnych opinii lub posiadania racji powoduje napięcie w związkach. Marek Aureliusz radzi nam, abyśmy odłożyli na bok swoje ego i przyjęli bardziej pokorne podejście.
Prawdziwa moc pochodzi z cichego i spokojnego działania, mówi. Jest to potężna zasada przezwyciężania konfliktów i budowania bardziej harmonijnych relacji. Istnieje kilka praktycznych kroków, które możemy podjąć, aby uniknąć niepotrzebnych kłótni i konfliktów. Po pierwsze, ważne jest, aby ocenić, czy dany argument lub konflikt jest naprawdę konieczny. Jeśli kłótnia lub konflikt nie przyniesie żadnych znaczących rezultatów, lepiej jest milczeć i zmienić temat, niż go kontynuować. Dodatkowo, skuteczna metoda zapobiegania konfliktom to próba zrozumienia punktu widzenia drugiej osoby poprzez wzbudzenie empatii. I wreszcie, przyjęcie zasady Marka Aureliusza, zachowaj spokój, mając zdrowy rozsądek, pomoże nam uniknąć takich sytuacji. Zachowując własny wewnętrzny spokój, możemy uniknąć niepotrzebnych kłótni i konfliktów. Wykonując te kroki, możemy prowadzić bardziej spokojne i harmonijne życie oraz skierować naszą energię na bardziej znaczącą i konstruktywną pracę. Część cztery. Nadmiar materiałów i bałagan. Nadmierne nagromadzenie materiałów i bałagan zajmują naszą przestrzeń mentalną i fizyczną, komplikując nasze życie. Marek Aureliusz podkreśla wagę prostoty i porządku. Minimalizm oznacza życie tylko z tym, co niezbędne i pozbycie się nadmiaru, dzięki czemu jesteśmy bardziej spokojni i skupieni. Nadmiar rzeczy, które gromadzimy wokół siebie, nie tylko zawęża naszą przestrzeń życiową, ale także męczy nas psychicznie. Wszystko powinno mieć swoje miejsce i wszystko powinno być na swoim miejscu. Marek Aureliusz podkreśla znaczenie odmierzonego życia, mówiąc, wszystko ma miarę, co za dużo szkodzi. Aby pozbyć się tego nadmiaru, ważne jest regularne sprzątanie domu i miejsca pracy oraz przechowywanie tylko tych rzeczy, które są nam naprawdę potrzebne. Proces ten zapewnia nie tylko oczyszczenie fizyczne, ale i psychiczne. Redukując nadmiar, możemy nadać naszemu życiu większy sens. W rezultacie, zgodnie z naukami Marka Aureliusza, prowadzenie prostszego i bardziej zorganizowanego życia poprzez pozbycie się nadmiaru materiału prowadzi nas do szczęśliwszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Te proste kroki są kluczem do poprawy naszego codziennego życia i osiągnięcia wewnętrznego spokoju. Rozdział pięć. Nadmiar informacji i zanieczyszczenie informacyjne. W dzisiejszych czasach dostęp do informacji jest łatwiejszy niż kiedykolwiek. Jednak zbyt wiele informacji może prowadzić do dezinformacji i powodować zmęczenie psychiczne. Marek Aureliusz podkreślił znaczenie prawidłowego wykorzystania informacji i stwierdził, że powinniśmy unikać niepotrzebnych informacji. W tej części omówimy, jak zmniejszyć zanieczyszczenie informacyjne i zachować jasność umysłu. Często narażenie na ciągły strumień informacji może odwrócić naszą uwagę od informacji, które są naprawdę ważne.
Marek Aureliusz podkreśla znaczenie selektywności informacji, mówiąc, bycie wciągniętym we wszystkie informacje rozprasza nas i oddala od naszych prawdziwych celów. Powinniśmy skupiać się wyłącznie na informacjach, które będą dla nas przydatne i nas udoskonalą. Warto świadomie ograniczać konsumpcję mediów, aby uniknąć zanieczyszczenia informacyjnego. Ważne jest, aby krytycznie oceniać informacje płynące z mediów społecznościowych, źródeł informacji i innych kanałów informacyjnych i kierować się wyłącznie informacjami rzetelnymi i zweryfikowanymi. W tym procesie korzystanie z wysokiej jakości i znaczących źródeł informacji pomaga nam chronić nasze zdrowie psychiczne. Dodatkowo regularne przeprowadzanie cyfrowego detoksu pomaga nam odpocząć i myśleć jaśniej. Przypominając słowa Marka Aureliusza, cisza i samotność są najlepszym lekarstwem na odświeżenie umysłu, trzymanie się z dala od technologii i od czasu do czasu spędzanie czasu na łonie natury pomaga nam uzyskać jasność umysłu. W rezultacie zwalczanie nadmiaru informacji i dezinformacji ma kluczowe znaczenie dla ochrony naszego zdrowia psychicznego i poprawy jakości życia. Zgodnie z radą Marka Aureliusza, selektywne korzystanie z informacji i zachowanie jasności umysłu pozwala nam prowadzić bardziej świadome i satysfakcjonujące życie. Rozdział sześć. Negatywne relacje i środowisko społeczne. Negatywne relacje i toksyczne środowisko społeczne w naszym życiu mogą znacząco wpłynąć na nasze ogólne szczęście i jakość życia. Marek Aureliusz podkreślał, jak ważne jest bycie selektywnym w relacjach z ludźmi i spędzanie czasu z tymi, którzy nas podnoszą na duchu. W tej części omówimy, jak rozpoznać negatywne relacje i usunąć je z naszego życia. Negatywne relacje często składają się z ludzi, którzy wysysają naszą energię, stale nas krytykują lub umniejszają nasze wartości. Interakcja z takimi ludźmi negatywnie wpływa na naszą pewność siebie i szczęście. Marek Aureliusz powiedział, sposób, w jaki pozwalasz, aby inni cię traktowali, świadczy o twoim szacunku do samego siebie. Dlatego ważne jest, aby świadomie wybierać, z kim spędzamy czas i kogo wpuszczamy do swojego życia. Pierwszym krokiem do pozbycia się negatywnych relacji jest uświadomienie sobie ich. Pierwszym krokiem do zmiany jest zidentyfikowanie, które relacje sprawiają, że czujemy się nieszczęśliwi i zestresowani. Następnie należy stopniowo usuwać te relacje z naszego życia lub minimalizować interakcje z tymi ludźmi. Jednocześnie zwracanie się do ludzi, którzy nie są toksyczni i oferują wspierające, pozytywne interakcje, pomaga nam poprawić nasze środowisko społeczne. Spędzanie większej ilości czasu z ludźmi, którzy sprawiają, że czujemy się dobrze, rozumieją i wspierają, poprawia naszą ogólną jakość życia. Wreszcie nauki Marka Aureliusza przypominają nam o tym, ochrona siebie i naszej energii oraz skupianie się na relacjach, które nas podnoszą i rozwijają, pozwala nam prowadzić szczęśliwsze i bardziej satysfakcjonujące życie. Dlatego uważnie rozważ środowisko społeczne w swoim życiu i otaczaj się ludźmi, którzy wpływają na ciebie w pozytywny sposób.
Rozdział siedem. Nadmierne zaangażowanie i zarządzanie czasem. Nadmierne zaangażowanie może powodować stres i zmęczenie w naszym życiu. Marek Aureliusz podkreślał znaczenie umiarkowanego stylu życia i mądrego wykorzystywania czasu. W tej sekcji omówimy, jak unikać nadmiernych zobowiązań i skuteczne strategie zarządzania czasem. Nadmierne zaangażowanie często powoduje okoliczności poza naszą kontrolą i utrudnia zarządzanie czasem. Przyjęcie zasady mniej znaczy więcej sprawia, że nasze życie staje się łatwiejsze i przyjemniejsze. Dlatego ważne jest, aby poświęcać czas tylko na pracę, którą uważamy za naprawdę wartościową i ważną. Ograniczając swoje zobowiązania i ucząc się mówić nie, możemy efektywniej wykorzystywać swój czas. Określenie naszych priorytetów i ustalenie realistycznych celów na każdy dzień pomaga nam lepiej zorganizować nasz dzień. Efektywne zarządzanie czasem wymaga posuwania się naprzód i wykonywania mniejszej liczby, ale skoncentrowanych zadań. Marek Aureliusz powiedział, wszystko musi być na swoim miejscu. Dotyczy to zarówno porządku fizycznego, jak i psychicznego. Dobrze planując swój czas i unikając nieistotnych zadań, możemy osiągnąć większy sukces i spokój zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Podsumowując, unikanie nadmiernych zobowiązań i mądre zarządzanie czasem jest niezbędne, aby żyć zgodnie z naukami Marka Aureliusza. Wdrażając tę strategię, możliwe będzie bardziej zrównoważone i satysfakcjonujące życie. Rozdział osiem. Niezdrowy styl życia i nawyki. Niezdrowy tryb życia i nawyki w dłuższej perspektywie negatywnie wpływają na nasze zdrowie i ogólne samopoczucie. Marek Aureliusz podkreślił znaczenie ochrony zdrowia fizycznego i psychicznego oraz stwierdził, że powinniśmy unikać nawyków, które utrudniają nam drogę do samodoskonalenia. W tej części omówimy, czym są niezdrowe nawyki i jak możemy się ich pozbyć. Do niezdrowych nawyków zalicza się nieregularny sen, niewystarczającą aktywność fizyczną, szkodliwe wzorce żywieniowe i brak radzenia sobie ze stresem. Takie nawyki powoli nas wyczerpują i obniżają jakość życia. Marek Aureliusz stwierdza, że zdrowe życie to także odpowiedzialność moralna, mówiąc, dbaj o swoje ciało, ale nigdy nie narażaj swojej moralności w imię przyjemności fizycznych. Pierwszym krokiem do pozbycia się tych szkodliwych nawyków jest wprowadzenie zmian w naszym stylu życia. Znalezienie czasu na regularną aktywność fizyczną, zbilansowaną i zdrową dietę oraz odpowiednią ilość snu to niezbędne inwestycje w zdrowie. Ponadto uczenie się i ćwiczenie technik radzenia sobie ze stresem jest ważne zarówno dla naszego zdrowia fizycznego, jak i psychicznego. Wreszcie, w procesie przełamywania złych nawyków niezbędna jest dyscyplina i cierpliwość. Nauki Marka Aureliusza podkreślają znaczenie samokontroli i siły woli. Przyjmując zdrowy tryb życia i porzucając jeden po drugim niezdrowe nawyki, możemy wkroczyć w szczęśliwsze i zdrowsze życie.
Determinacja i konsekwencja w tym procesie mają kluczowe znaczenie dla sukcesu. Rozdział dziewięć. Niepotrzebne zmartwienia i niepokoje. Niepotrzebne zmartwienia i zmartwienia to czynniki, które pochłaniają naszą energię psychiczną i obniżają jakość naszego życia. Marek Aureliusz stwierdził, że większość naszych zmartwień wynika z wydarzeń, które nigdy nie nastąpią, dlatego niepotrzebnie marnujemy energię. W tej części przyjrzymy się, jak pozbyć się takich zmartwień i zachować jasność umysłu. Aby przezwyciężyć obawy, musimy najpierw zidentyfikować źródło naszych obaw. Kwestionując nasze nierealistyczne lęki i oczekiwania, możemy rozszyfrować oparte na nich myśli. Marek Aureliusz powiedział, nie martwimy się naszymi obecnymi problemami, ale tym, co może się wydarzyć w przyszłości. Dlatego życie chwilą i skupianie się na bieżącej sytuacji pomaga nam redukować niepotrzebne zmartwienia. Ponadto praktyki takie jak medytacja i uważność są skutecznymi metodami uspokojenia umysłu i życia chwilą. Techniki te zapobiegają utrwaleniu się zmartwień i pomagają nam uzyskać jasność umysłu. Podsumowując, nauki Marka Aureliusza pokazują sposoby na pozbycie się niepotrzebnych zmartwień i prowadzenie spokojniejszego życia. Podejmując te kroki, możemy chronić swoje zdrowie psychiczne i rozpocząć szczęśliwsze życie. Rozdział dziesięć. Ego i wyższość. Ego i zarozumiałość mogą być głównymi przeszkodami w naszych relacjach i rozwoju osobistym. Marek Aureliusz podkreślał, że egoizm i postrzeganie siebie jako lepszego od innych uniemożliwia osiągnięcie prawdziwej samoświadomości i empatii. W tej części przyjrzymy się sposobom kontrolowania swojego ego i prowadzenia bardziej pokornego życia. Ego często pojawia się jako mechanizm samoobrony i może doprowadzić nas do nierealistycznego poczucia siebie. Uniemożliwia nam to budowanie zdrowych relacji z innymi i obiektywną ocenę faktów. Pierwszym krokiem do poznania siebie jest przejęcie kontroli nad własnym ego, powiedział Marek Aureliusz. Rozpoznanie i kontrolowanie naszego ego ma kluczowe znaczenie dla podejmowania lepszych decyzji. Pokora jest przeciwieństwem egotyzmu i czyni nas bardziej empatycznymi i wyrozumiałymi. Postawienie się na miejscu innych i próba zrozumienia ich uczuć i punktu widzenia nadaje głębi i siły naszym relacjom. Nauki Marka Aureliusza pokazują, że bycie pokornym w relacjach z innymi pozwala nam lepiej zrozumieć zarówno siebie, jak i ludzi wokół nas. Ostatecznie przejęcie kontroli nad naszym ego i przyjęcie pokory pomaga nam budować zdrowsze i bardziej znaczące relacje. Proces ten zachęca do naszego osobistego rozwoju i prowadzi nas do szczęśliwszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Nauki Marka Aureliusza oferują sposoby na włączenie tych wartości do naszego życia.
Rozdział jedenaście. Nadmierne skupianie się na przyszłości. Nadmierne skupienie się na przyszłości uniemożliwia nam cieszenie się teraźniejszością i wykorzystywanie obecnych możliwości. Marek Aureliusz podkreślił znaczenie skupiania się na teraźniejszości i poradził nam, abyśmy nie pozwalali, aby przyszłe zmartwienia odwracały naszą uwagę od obecnego szczęścia. W tej części omówimy sposoby przezwyciężenia nadmiernego skupiania się na przyszłości i tego, jak możemy lepiej żyć w teraźniejszości. Koncentrowanie się na przyszłości jest ważną częścią planowania i wyznaczania celów, jednak to skupienie staje się problematyczne, jeśli całkowicie odłączy nas od bieżącego życia. Kontemplacja przyszłości rodzi się z chęci kontrolowania jej, a to często prowadzi do niepokoju, zauważył Marek Aureliusz. Dlatego ważne jest, aby przyjąć zrównoważone podejście, zarówno przy planowaniu przyszłości, jak i cieszeniu się teraźniejszością. W praktyce techniki uważności i medytacji pomagają nam skupić się na chwili obecnej. Techniki te pozwalają nam odejść od żalów z przeszłości i zmartwień o przyszłość, skupiając umysł na chwili obecnej. Dodatkowo, świadomy wysiłek, aby każdego dnia cieszyć się małymi chwilami, zwiększa wartość chwili i czyni nas szczęśliwszymi. Podsumowując, nauki Marka Aureliusza przypominają nam o znaczeniu uwolnienia się od presji nadmiernego skupiania się na przyszłości i cieszenia się teraźniejszością. Przyjmując to zrównoważone podejście, możemy być lepiej przygotowani i bardziej cieszyć się obecnym życiem. Ten świadomy styl życia prowadzi nas do bardziej satysfakcjonującego i spokojnego życia. Drodzy widzowie, rozmawialiśmy o tym, jak możemy żyć bardziej świadomie i spokojnie w oparciu o nauki Marka Aureliusza. Pamiętaj, że każdy krok pomaga nam lepiej zrozumieć siebie i nasze otoczenie. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny i zainspirował Cię do rozpoczęcia ćwiczeń. Jeśli chcesz oglądać więcej tego typu treści, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwonek powiadamiający. Śledź nasz kanał, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami. Do zobaczenia w kolejnym filmie, bądźcie zdrowi!